Doberek, zaczęliśmy nowy tydzień i dostaliśmy jedną ciekawą scenkę. Będzie o Xivu Arath, będzie Dis na Marę. Zaczynajmy. Od Rasputina dowiemy się, że jesteśmy blisko jego rekonstrukcji. Jest on w całkiem bojowym nastroju. Oczywiście dalej zbieramy dane podumysłów.
Twoje wysiłki przy odzyskiwaniu danych podumysłów są skuteczne. Moja rekonstrukcja przebiega sprawnie. To nie pierwszy raz, gdy Rój próbuje ukraść moje uzbrojenie. Przy ostatniej próbie zamroziłem na Marsie cały szczep. Mimo ich uporu nigdy im się nie powiodło. Trzeba za to podziękować również Straży Przedniej. Tym razem nie będzie inaczej. Według diagnostyki mamy prawie wystarczająco danych do zakończenia cyklu naprawczego. Gdy Bojsaty znajdą się pod naszą kontrolą, zniszczę zrodzonych z gniewu. Jeśli chcą zobaczyć potęgę Strategosa, bardziej niż chętnie im ją pokażę.
Po aktywności sezonowej lecimy do okopu na rozmowę z Marą, Rasputinem i Ozyrysem. Okazuje się, że Xivu Arath wysyła jedynie garstkę swoich sił, ale robi to w pewnym celu.
Nie ma czasu na uprzejmości, Ozyrysie. Przynoszę ponure wieści. Moje tekuny starały się zgłębić taktykę Xivu Arath. Jej siły są niezmierzone, jednak do walki wysyła jedynie ich drobny ułamek.
Ułamek? W miejsce każdego zabitego przez nas zrodzonego z gniewu pojawia się dwóch kolejnych.
Mogłoby się jednak pojawiać dziesięciu, co ją zatem powstrzymuje? Jej czerw żywi się wojną. Im brutalniej będzie postępowała, tym więcej mocy z niego uzyska.
Tak jak czerw Savathun żywił się naiwnością i kłamstwem. Chcesz powiedzieć, że
To nie wojna. To rytuał. Jej piewczynie śmierci tkają swą magię i przygotowują się na ostateczną ofiarę.
Jeśli tak, to plan się nie zmienia. Odbijamy Bojsaty i pozbywamy się zrodzonych z gniewu.
Tak jak życzy sobie Xivu Arath. Bojsaty są niezwykle potężne. Ich użycie spowodowałoby bezprecedensowe zniszczenia. Nie interesuje jej, która ze stron zostanie zniszczona. Jej czerw i tak pożywi się rzezią.
złoży własne armie w krwawej ofierze, a Bojsaty staną się ostrzem ceremonialnym?
Drastyczna przewaga militarna to jedyna skuteczna taktyka przeciwko Rojowi. Bez niej nie wiem, co robić.
Sugeruję zatem, żeby coś wymyślić i to szybko.
Powiadomię o wszystkim twoją straż przed nią.
Po tym spotkaniu lecimy do biura Zavali. Tam zobaczymy się z nim, Marą, Caiatl, Mithraxem oraz Aną. Opracujemy plan działania, a raczej oni opracują, bo nas tam nie ma.
Bojsaty otwierają drogę do zagłady. Xivu Arath będzie się kąpać w ich blasku zniszczenia i otworzy nad ziemią sferę wstąpienia, jak uczyniła w Thorobadr. Nieważne, kto pociąga za spust. Nie możemy dłużej próbować przywrócić Strategosa.
Nie. Zbyt wiele nas to kosztowało, by zrezygnować. Mamy szansę wygrać wojnę dzięki Rasputinowi.
To źródło moich obaw. Jest bronią, którą ktoś musi władać.
To więcej niż broń. To nasz sojusznik. Będzie działał dla dobra ludzkości.
Jesteś pewna? Już kiedyś skrywał tajemnicę. Działał bez żadnej rady i zgody.
Tak jak ty. Rasputin popełniał błędy, ale wyciągnął z nich wnioski. Tak jak każdy z nas.
Proponuję zatem, abyśmy nie dążyli do zwycięstwa, lecz impasu. Niech Rasputin powstrzyma Xivu Arath przed wygraną, lecz sam do niej nie dąży.
Zgoda. Nie ugniemy się.
Bardzo ładne zdisowanie Mary. Ale wracając do fabuły, musimy uważać z walczeniem z Xivu Arath, bo sama walka będzie ją i jej czerwia napędzać. To znaczy, że w sumie każda ofensywna czy defensywna akcja będzie się w to wliczać. A więc Xivu jest bardzo potężnym przeciwnikiem. Wracamy do Rasputina, który obawia się tego wszystkiego. W końcu jest maszyną do wojny, a teraz musi uważać, żeby za bardzo nie eskalować konfliktu.
Jestem machiną wojenną, stworzoną w jednym celu – niszczenia wszystkiego, co zagraża ludzkości. Clovis nie zgadzał się ze mną co do istoty zagrożenia, ale zgadzał się co do sposobów. Na Marsie opracowałem protokół eskalacji, aby pokonać rój. Polega na użyciu coraz większych sił w obliczu rosnącego zagrożenia. Czy nawet wtedy działałem zgodnie z przewidywaniami Xivu Arath? Czy zawsze znała moje metody?
Jaki jest mój cel, skoro me działania zagrażają ludzkości? Czy jestem w stanie opracować rozwiązanie bez zniszczenia na masową skalę? Jest to kalkulacja, której nigdy nie musiałem przeprowadzać. Niezbędne symulacje walki zajmą trochę czasu. Na razie postępuj zgodnie z wytycznymi Straży Przedniej. Skontaktuję się z tobą, gdy uda mi się ustalić nasz kolejny.
Na sam koniec jeszcze rozmowa Ozyrysa oraz Mary. Zadziwiające, że Mara nawet mówi mądrze w tym momencie.
Ikora była taka inteligentna, taka ambitna, jak błyszczała, jak wypełniało ją światło. Ale to jej oczy przekonały mnie, abym przyjął ją na swoją uczennicę.
Co w nich dostrzegłeś?
Głód. Wtedy bardzo chciała udowodnić swoją wartość. Dobrze znałem to uczucie.
Teraz też dobrze je znasz.
Jak myślisz, co widzi Ikora, gdy patrzy mi w oczy?
To wszystko, co widziała zawsze.
Współczuje mi, Maro.
Tak jak tobie i mnie zdarzało się współczuć innym. Tym, którzy polegali na każdym naszym słowie. Twoim kultystom, moim ludziom. Nie myl współczucia Ikory z pogardą. Jeśli współczuje, robi to z miłości.
Nie czuję miłości do kultu Ozyrysa.
Nie? Zapytaj mnie, co widzę, gdy patrzę w twoje oczy, Ozyrysie.
Nie zrobię tego, ale i tak mi to powiesz.
Widzę człowieka, który boi się, że nigdy nie spełni oczekiwań nałożonych na niego przez innych. Człowieka, który tak boi się zadać ból lub poczuć ból, że spędził bardzo długie lata swojego udanego życia, trzymając innych na dystans. To brzemię, ta odziedziczona wina należą także do Ikory.
Nigdy nie chciałem, żeby tak było.
Podobnie jak twoi mentorzy nie chcieli tego dla ciebie.
Nie jest w tym tygodniu tego wiele, brakuje trochę akcji, ale sporo zapowiadają. Nie jest zaskoczeniem, że Xivu Arath chciałaby zaatakować i że zrobi to, lub chociaż planuje to zrobić podobnie jak na Torobatl. Całkiem dobry schemat, który u nas już się właściwie sprawdził, jak zaatakował kombinat. Chociaż im udało się nas zaskoczyć i zabrać nasze światło. Więc pytanie, czy na to Xivu ma jakąś sztuczkę? Czy może rzuci dosłownie wszystko naraz i tyle? Bardzo mnie cieszy, że Ana zdisowała Marę, zwłaszcza że akurat ona tutaj była sporą hipokrytką. Jeszcze nie znamy wszystkich jej sekretów. Ukrywa przed nami jeszcze kilka rzeczy, więc jeżeli chcemy komuś nie ufać, to polecałbym Marze.
Zostajemy więc z zapowiedzią przyszłych wydarzeń. Mam nadzieję, że coś ruszy się w przyszłym tygodniu, albo chociaż za dwa tygodnie, to już jest prawie koniec tego sezonu. Mam też nadzieję, że podobał wam się ten materiał. Dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie suba i lajka, jeżeli tak. Mówił do was Strzybor. Do zobaczenia.